Bardzo serdecznie Was witam w kolejnym odcinku na temat pornografii i jej szkodliwego wpływu na nasze życie. Dziś spróbuję odpowiedzieć na pytanie, czy wyjście z uzależnienia od pornografii jest możliwe. Czy jest jakaś szansa dla osób, które kompulsywnie oglądają filmy pornograficzne? Jak w przypadku każdego uzależnienia, nadzieja jest zawsze i o tym nie możemy zapominać. Ale trzeba mieć też świadomość, że wyjście z uzależnienia od pornografii, narkotyków, alkoholu czy hazardu to ciężka praca dla osoby uzależnionej i jej otoczenia. Przez wiele miesięcy, przez wiele lat oglądanie pornografii może wykształcić w nas taką postawę wygody, że to wcale nie jest dla nas złe, przecież nikogo nie krzywdzimy. Ale z czasem dochodzimy do momentu, w którym pornografia przestaje nam smakować, przestaje pobudzać i staje się czymś, co zaczyna rządzić naszym życiem. Nie jesteśmy w stanie myśleć o niczym innym. Nie jesteśmy w stanie poświęcić czasu na nic innego, tylko oglądanie filmów. Przestajemy dbać o rodzinę, o relacje, przestajemy dbać o siebie. Wpadamy w pułapkę uzależnienia. Najważniejsze jest to, aby znaleźć jeszcze bardziej intrygujący, jeszcze bardziej brutalny i mocny film, aby przeżyć jeszcze raz to, co przeżywaliśmy na początku. Byleby intensywnie. Uzależnienie jest czymś, z czym możemy sobie dać radę, pod warunkiem, że nazwiemy nasz problem. W procesie uzależnienia dochodzi do momentu, w którym możemy przeżyć kryzys. Moment, w którym zauważamy, że tracimy kontrolę nad naszym życiem, że dzieje się coś niepokojącego, że nie panujemy nad tym, co dzieje się wokół nas. W tym momencie ważne jest, aby uzmysłowić sobie, co jest tak naprawdę przyczyną tej naszej katastrofy. Powiedzenie tego na głos przed sobą to jedno. Warto też znaleźć przyjaciela, osobę zaufaną, terapeutę, duchownego, współmałżonka, komu możemy w pewnym zaufaniu i bliskości powiedzieć o tym, że mamy realny problem z pornografią. To bardzo ważne, żeby mieć takie wsparcie. Na początku wychodzenia z, z nałogu może się pojawić złość, niezgoda, poczucie zmieszania, chaosu, szok, że pornografia zrobiła w moim życiu takie spustoszenie. Z czasem będziemy odczuwać żal, że tak wiele rzeczy straciliśmy, tak wiele relacji zaprzepaściliśmy, że to, co kiedyś dawało nam radość, tak nam się przynajmniej wydawało, spowodowało realne spustoszenie w naszym życiu.
Ważne, żeby na tym etapie wesprzeć się pomocą terapeuty. Jest wiele grup wsparcia dla anonimowych seksoholików, gdzie osoby oglądające pornografię również znajdują swoje miejsce. Jest metoda dwunastu kroków, są spotkania terapeutyczne, grupowe, gdzie można szukać wsparcia. Bardzo ciekawie o różnych przypadkach rodem ze swojego gabinetu opowiada doktor Bogdan Stelmach. Te nagrania możecie znaleźć na stronie o pornografii kropka p l. Tam też znaleźć informacje i rzetelną wiedzę, jak sobie radzić w przypadku wychodzenia z uzależnienia od pornografii. Najważniejszym elementem w tym procesie jest odcięcie się od wszelkich bodźców, sytuacji, miejsc, które będą przypominały nam o tym, że kiedyś oglądaliśmy pornografię. To bardzo istotne, ponieważ uzależnienie od oglądania pornografii to uzależnienie behawioralne, a więc oparte na zachowaniu, pewnych czynnościach, które powtarzane bardzo mocno wrastają w nasz schemat postępowania. Dla wielu osób nawet znalezienie się w pustym pokoju, gdzie jest laptop, jest momentem wyzwalającym do tego, żeby usiąść i wbrew wcześniej podjętych innych planom zacząć oglądać pornografię. Szukajcie wsparcia u terapeutów, u swoich bliskich, pytajcie o możliwość pomocy. To naprawdę jest możliwe, żeby poradzić sobie z wyjściem z uzależnienia.